Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Bleifox, to kolejny odcinek z teorii pytań widzów na temat Fnaf, więc już zaczynajmy. Pierwsze pytanie od Michała. Dlaczego Shadow Chica istnieje i nie ma jej w fabule? Sama postać Shadow Chiki jest to po prostu fanowski animatronik, który pokazuje się w fandomie od bardzo długiego czasu, odkąd we FNAF 2 pojawiła się mowa o Shadow animatronikach. Nigdy nie istniała sprężynowa wersja jakiejkolwiek Chiki, która mogła zabić sobie pracownika, który później mógł się zmaterializować jako cień takiego animatronika. Jest to po prostu fanowski animatronik, który nic nie jest związany z fabułą oryginalnego FNAFa. Kolejne pytanie od Xokieks. Dlaczego Lefty chce, żeby marionetka spała? Lefty jest to animatronik zaprogramowany przez Henry'ego, który miał służyć do tego, aby marionetka była uwięziona we wnętrzu tego animatronika i po prostu sobie spała. Ale jak wszyscy doskonale wiemy, po tych wszystkich FNAFach marionetki nie da się tak łatwo oszukać i w pewnym momencie zamiast Lefty przejmować kontrolę właśnie nad marionetką, to sama marionetka przejmuje władzę nad swoim własnym więzieniem. Kolejne pytanie od Kiciek. Bleifox, mam teorię, iż Funtime otwierają maski po to, żeby ochładzać się, ponieważ są całe z metalu, a nie z pianki. I dalszej części komentarza niestety nie mogłem się dowiedzieć, o co chodzi, ale odpowiem na tą pierwszą część i jeśli chodzi o samą budowę Funtime animatroników, ich po prostu endoszkielet ma taki system, który pozwala pracownikom pizzerii na to, aby endoszkielet takich animatroników z łatwością dało się otworzyć i wyczyścić prawdopodobnie albo naprawić niektóre elementy endoszkieletu właśnie takiego animatronika. I nawet mamy to pokazane podczas jednej nocy, kiedy mieliśmy za zadanie naprawić animatronika Funtime Freddy'ego. Kolejne pytanie od Moniki. Kto zrobił The Bite of 87? Właśnie tam pod tym komentarzem widziałem, że ludzie cały czas mówią na temat tego Foxy'ego, a to tylko dlatego, bo widać na kamerze we FNAFie 2, jak mu krew spływa z pyska. Lecz Scott w Ultimate Custom Night przez voice acting Chiki chciał nam prawdopodobnie pokazać, że to ona jest sprawcą tego ugryzienia. I w ten sposób łatwo można byłoby zrozumieć, dlaczego Toy Chica we FNAFie 2, kiedy schodzi ze sceny, wraz z nią znika dziób z jej własnego kostiumu. Kolejne pytanie od Michal. W sprawie tego Bonniego sam Scott powiedział, że nie dodał Bonniego, ponieważ miał on z nim koszmary i po prostu bał się go dodać. A co do spraw gameplayu, dodanie Bonniego byłby to kolejny straszak na kamerach, który niszczyłby nam system audio, podobnie jak robi to Mangle. Po pierwsze, nie wiadomo, jaką przeszkodę dawałby ten animatronik, gdyby rzeczywiście pojawił się we FNAF 3, a po drugie, jeśli by chodziło o to, że Scott po prostu się bał tego animatronika, jeśli to byłby główny powód, dlaczego nie pojawił się ten animatronik w tej części gry, to jeśli by to był główny problem, to by ten animatronik prawdopodobnie nie pojawił się w żadnej innej części FNAFa. Okej, ja bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że wam się spodobało i widzimy się już w następnych. Wpadajcie na naszą grupę, gdzie możecie wysłać fanarty i widzimy się w przyszłych materiałach. Na razie!